Siemano, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku newsów. Zostawcie na samym starcie łapę w górę, wbijmy tutaj 1000, no a teraz lecimy do newsów. Revo, czyli youtuber, który tworzy content komentary oraz newsowy, w połowie lipca zniknął z internetu bez żadnego słowa. Przestał wrzucać filmy na kanał oraz udzielać się na swoim Twitterze bądź Instagramie, przez co dużo osób zaczęło się martwić i dopytywać, co się dzieje z Revo. Po sieci również zaczął krążyć screen z rzekomego Instastory twórcy, aczkolwiek szybko zostało to obalone, ponieważ był to zwykły fake. Revo nie ma znaczka weryfikacji obok niku na Instagramie oraz osoby, które go obserwują, potwierdzają, że Revo nic na Instastory nie wrzucał. I 24 września Revo w końcu dał znak życia na swoim Twitterze, pisząc: siema, żyję, wygrałem sprawę w sądzie, sporo sobie przemyślałem, ogarniam zdrówko, więcej opowiem w filmie. Zebo, możesz już przerwać odliczanie. Po komentarzach oraz ilości polubień można stwierdzić, że ludzie się bardzo ucieszyli z powrotu Revo. Ponki powróciły. Kto oglądał YouTube'a jakieś 5-6 lat temu, no to na pewno ich kojarzy. Na swoim Facebooku opublikowali post. Jest tu ktoś? Hasła dostępu do kanału Ponki odzyskane. Więc pytanie, wracać w starym składzie, czy nie wracać? Od kilku dni teraz na swoim kanale publikują shorty. Założyli również TikToka, na którym im naprawdę dobrze idzie pod względem wyświetleń. Subskrybuj kanał po więcej takich newsów. I znowu ktoś powrócił. Tym razem nie jedna osoba, cała grupka, dokładnie cały zespół muzyczny. Mianowicie mam tutaj na myśli Gawryli, którzy stworzyli zeszłoroczny hit Harnaś IceTea.
Pomieszałem Arnolda.
Po prawie roku powrócili z nową piosenką, no i muszę przyznać, że naprawdę bujam, naprawdę jest zarąbista, no i sobie posłuchajcie fragmencik.
Płynę po podłodze żabo burpetę, bakłażan gębę zdobi barmana.
Piosenka nosi tytuł Lemon Wodka Twice, także przesłuchajcie sobie calutkiej, bo naprawdę buja. Po 2 dniach ma na razie 100 tysięcy wyświetleń, ale to przez to, że ludzie jeszcze się o tej piosence nie dowiedzieli, ale mam nadzieję, że piosenka się wybije, ponieważ na to zasługuje. Ma naprawdę mocny potencjał, no i fajnie by było, jakby również stała się dużym hitem. Wczoraj odbyła się pierwsza konferencja nowo powstałej federacji o nazwie Casino Star. I spokojnie, nie jest to żadna nowa federacja MMA, a interaktywne show. Zawodnicy, o których zaraz powiem, będą grali w karty, a my, czyli widzowie, którzy wykupią wcześniej dostęp do pay-per-view, otrzymają dostęp również do aplikacji, dzięki której będą mogli wspomagać jakby swojego ulubionego zawodnika. Uczestnikami są Stifler, Don Casio, Meduza, Fagata, Marcin Dubiel, Nitro, Arkadiusz Tańcula, Wojtek Gola. Wczorajszą konferencję oglądało naprawdę sporo osób, ponieważ około 30 tysięcy, ja również oglądałem. Przypominało to trochę pierwsze konferencje Fejmu. Średnia realizacja, prowadzący się trochę gubili, no i dużo kontrowersji, której tak naprawdę miało nie być. Organizatorzy zaznaczają, że miała być to odskocznia od gal freak fightowych, stawiali przede wszystkim na kulturalną grę z wzajemnym szacunkiem, no i przede wszystkim bez wyzwisk. Lecz to na pewno im się nie udało. Przede wszystkim mocne słowa Kasjusza z większością zawodników, mam na myśli tutaj Nitro, Dubiela, Wojtka Gole oraz częste zaczepki w stronę Fagaty od większości zawodników, która po słowach Nitra wyszła z konferencji.
Ej, misie, czy możecie to sobie wyjaśnić, nie wiem, na jakimś oddzielnym kanale, bo tutaj ludzie już wyszli.
Kurwa, obydwaj takie same kompleksy.
To też możesz wyjść w sumie.
No to idę.
Ej, zostań, Fagata.
No to Nitro szybko eliminujesz, szybko eliminujesz,
Ale się porobiło!
No coraz, coraz, wiesz, króciutko.
szybko eliminujesz, powiem ci. W tym tempie to.
Psycha klinka tu niektórym.
Jakiś czas później opublikowała post na Twitterze. Treści i styl zaprezentowane na dzisiejszej konferencji są dla mnie nie do zaakceptowania. Przed organizatorami olbrzymia praca, by przekonać nas ponownie do wzięcia udziału w wydarzeniu, które miało promować zabawę z poszanowaniem drugiego człowieka. Konferencja była tego zaprzeczeniem. Przechodząc do Don Kasjo, został on wyrzucony z federacji. Za co? Właśnie za ostre potyczki słowne. A mówiąc szczerze, to właśnie one napędzały największą oglądalność na konferencji. Fajnie to podsumował Sylwester Wardęga na Instastory, także posłuchajcie.
Powodem usunięcia Don Kasja z tej nowej organizacji było to, że wchodził w ostre potyczki słowne z innymi uczestnikami. No ale przecież z tego jest właśnie znany Don Kasjo. I wychodzi na to, że biorą gościa, który jest znany z tego, że robi dymy i są zdziwieni, że robi dymy. No ale organizatorzy twierdzą, że tutaj miało być inaczej, że miała być kulturka, że miało być coś zupełnie innego. Ale na wywiadach zawodnicy mówią, że dostali taką prośbę, żeby w taki sposób się wypowiadali, żeby było z tego sporo shotów z tej konferencji. Więc wydaje mi się, że akurat Don Kasjo tymi swoimi wypowiedziami sprawił, że ludzie to szotowali i jakoś napędził tą oglądalność. Finalnie wychodzi, że Don Kasjo wyszedł na idiotę, bo tak naprawdę zrobił cały ruch na tej konferencji, a mimo wszystko został usunięty.
Czytając komentarze i różne opinie w internecie, ludzie twierdzą, że będzie to jeden wielki niewypał. A wy co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. To tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, strzelcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Widzimy się w kolejnych odcinkach i do następnego. Siema!